Dzisiejsze wydarzenie jest niezwykle istotne z perspektywy rozwoju nie tylko Polskiej Ligi Esportowej, ale również polskiego e-sportu. Innowacyjność, otwartość i podążanie właśnie taką drogą to domena nowoczesnych przedsiębiorstw. Dzisiaj dla nas jest ważne ogłoszenie, dlatego serdecznie zapraszam Państwa do wysłuchania wypowiedzi prezesa zarządu PGE Polskiej Grupy Energetycznej Wojciecha Dąbrowskiego.
Polska Grupa Energetyczna wspiera szereg inicjatyw kulturalnych i wspiera także szeroko rozumiany sponsoring sportu. Dzisiaj mamy zaszczyt wesprzeć Polską Ligę Esportową. Jest to dziedzina, która właściwie jest obecna od 20 lat w Polsce, ale w ostatnim czasie zaczęła się profesjonalizować. Stąd też nasza obecność. Jest to zupełnie nowy obszar naszej działalności. Jest to działalność, która nie tylko polega w takim rozumieniu niejako jakby mojego pokolenia, bo ja pamiętam gry przed komputerem, które się kojarzyły z siedzeniem przed monitorem i właściwie bez współpracy z innymi osobami. Dzisiaj e-sport polega na współpracy drużynowej, uczy współpracy pomiędzy młodymi ludźmi. Także ma taką zaletę, że można się za pośrednictwem uczestnictwa w drużynach e-sportowych uczyć także języków obcych. Dzisiaj standardem jest język angielski używany w grach komputerowych, także ma też mnóstwo zalet. Ta dziedzina, która wydawałoby się, że polega tylko na takim prostym siedzeniem przed komputerem, ale nie jest to tak, bo aby móc siedzieć przed komputerem, także trzeba posiadać sprawność fizyczną i tutaj w klubach e-sportowych także na to jest kładziony duży nacisk. My jako Polska Grupa Energetyczna weszliśmy jako sponsor do tej dziedziny po to, aby kojarzyć się naszym klientom już od najmłodszych lat z tym, że jesteśmy producentem energii, zapewniamy bezpieczeństwo energetyczne, produkujemy energię ekologiczną, bo o tym będziemy także informowali naszych wszystkich, którzy będą brali udział w rozgrywkach e-sportowych. Także cieszę się, że możemy jako Polska Grupa Energetyczna wziąć udział, zostać sponsorem Polskiej Ligi Esportowej i tej drużyny mistrzowskiej, czyli tych najlepszych. Także mam nadzieję, że to będzie pożyteczne dla nas, jako dla Polskiej Grupy. Jestem o tym przekonany, ale także życzyć wszystkim uczestnikom, wszystkim klubom sportowym, wszystkim zawodnikom, którzy biorą udział w tych rozgrywkach, sukcesów nie tylko w Polsce, ale także na rynku międzynarodowym, bo Polacy osiągają także sukcesy w rozgrywkach międzynarodowych, polskie drużyny. Także cieszę się, że możemy w tym nowym obszarze jako Polska Grupa Energetyczna zostać sponsorem tytularnym.
Dziękujemy za przybliżenie tej wizji, a teraz druga strona tej współpracy, czyli prezes Polskiej Ligi Esportowej Paweł Kowalczyk.
Współpraca z takim partnerem jak Polska Grupa Energetyczna to zaszczyt nie tylko dla Polskiej Ligi Esportowej, ale także dla całej branży e-sportowej. Jest to partner, który posiada wieloletnie doświadczenie w sponsoringu sportowym, więc jest to naprawdę zapowiedź bardzo dobrej współpracy i przede wszystkim profesjonalizacji całej sceny sportowej w Polsce. Jesteśmy niezwykle zadowoleni z tego faktu, że możemy współpracować z tak silnym partnerem i razem wpływać na rozwój i profesjonalizację polskiego sportu. Już dzisiaj oficjalnie z dumą i wielkim zadowoleniem mogę oficjalnie ogłosić, iż PGE Polska Grupa Energetyczna została sponsorem tytularnym Dywizji Mistrzowskiej Polskiej Ligi Esportowej, więc już od dzisiaj oficjalnie możemy nazwać tą dywizję PGE Dywizją Mistrzowską Polskiej Ligi Esportowej.
Dziękuję uprzejmie prezesom za skompletowanie tego wizerunku i tej wizji, jaka stoi przed partnerami. No i oczywiście muszę zaprosić do symbolicznego złożenia podpisu i przekazania sobie koszulki Polskiej Ligi Esportowej. Zapraszam na scenę.
Korzystając z okazji, chciałbym wręczyć taki symboliczny prezent w ramach powitania Polskiej Grupy Energetycznej wśród drużyny Polskiej Ligi Esportowej. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Jest to dla mnie zaszczyt. Będzie ta koszulka wisiała wśród naszych koszulek sportowych w naszej centrali.
Jest mi niezmiernie miło zakończyć to ważne dla Polskiej Ligi Esportowej wydarzenie i obiecać, że wraz z nowym partnerem PGE, Polską Grupą Energetyczną, nadchodzące rozgrywki i nadchodzące wydarzenia będą pełne emocji i zaskoczeń. Obiecuję również, że jest to pierwsze z kolejnych ważnych ogłoszeń dla Polskiej Ligi Esportowej i już niedługo te odkrywane puzzle będą budować pełny i spójny obraz. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.